Ewa Panaś, dzień dobry. Zapraszam na informacje z regionu. Prace przy Alei Wyzwolenia i ulicy Warszawskiej w Rzeszowie przebiegają zgodnie z harmonogramem.
Wykonany już został wiadukt na ulicy nad Aleją Wyzwolenia i ruch został już puszczony.
20 milionów złotych dla Podkarpacia na usuwanie skutków powodzi.
Pomoc trafi do 96 samorządów z Podkarpacia, do 84 gmin i 12 powiatów.
Uroczyste otwarcie nowego kompleksu sportowego w Lesku.
W przeciągu 2 tygodni, w momencie kiedy już włączyliśmy płatne bilety, okazało się, że zaszczyciło nas swoją obecnością 11 600 osób.
W serwisie również krótka relacja z festiwalu Zaklęte w drewnie.
Jest taki teraz w tej chwili renesans i twórców, i poszukiwanie tego stylu, czyli stylu bieszczadzkiego.
W ciągu 3-4 miesięcy mają zakończyć się prace drogowe przy Alei Wyzwolenia i ulicy Warszawskiej w Rzeszowie. Idą pełną parą i zgodnie z harmonogramem. Inwestycja jest wykonana w około 70%, przykryto już większą część potoku Przyrwa, na którym po ukończeniu powstanie nowa czteropasmowa jezdnia.
Wykonany już został wiadukt na ulicy nad Aleją Wyzwolenia i ruch został już puszczony, co oczywiście mieszkańcy już sprawnie sobie tutaj jeżdżą. Jest to odcinek około kilometr 300 całej inwestycji od ulicy Lubelskiej do alei, do ulicy Okulickiego. Inwestycje planujemy zakończyć na przełomie października, listopada. Wszystko na razie odbywa się zgodnie z planem i powinniśmy, tak jak powiedziałem, na przełomie miesiąca już listopada, najpóźniej około połowy, docelowo jeździć nową jezdnią.
Kierowcy prawdopodobnie późną jesienią będą korzystać z nowej, szerszej drogi. Inwestycja ma zdecydowanie usprawnić ruch w miejscu, gdzie nie tylko w godzinach szczytu ustawiały się kolejki aut.
Te zmiany komunikacyjne usprawnią ruch, poprawią na pewno bezpieczeństwo, bo dobudowaliśmy tutaj w tym zakresie nowe ścieżki rowerowe, których tam nie było. Dobudowane są nowe chodniki, są wykonane nowe zjazdy, powstaną dwa ronda, zmiana będzie sygnalizacji świetlnej, dodatkowo zostaną zrobione łącznice nowe. Tak więc komunikacja powinna się tam bardzo poprawić.
Przebudowa węzła drogowego Aleja Wyzwolenia Warszawska to największa i ostatnia inwestycja drogowa realizowana w ramach programu transportowego Rzeszowa. Jej koszt wynosi 63 miliony złotych, z czego 85% stanowi unijne dofinansowanie.
Remont ulicy Towarnickiego w Rzeszowie. Zniszczona i zapadnięta kostka brukowa zostanie przykryta nową warstwą asfaltu, która wyrówna powierzchnię drogi stosunkowo często użytkowanej przez kierowców.
Sama praca nie jest skomplikowana, potrwa praktycznie około 3 tygodni. Zostanie w ramach tej inwestycji wykonana nowa nawierzchnia asfaltowa, przykryta zostanie kostka brukowa, wykonane zostaną nowe chodniki, przełożymy krawężniki, zabezpieczymy studzienki, wykonamy nowe kraty. Studzienki już, tak powiem, na ulicy Towarnickiego wykonamy z logo miasta Rzeszowa. Będą to pierwsze z takich studzienek, które zaczniemy wprowadzać sukcesywnie w kolejnych inwestycjach na terenie miasta.
Władze Rzeszowa z remontem chcą pójść dalej, ale dopiero w przyszłym roku. Planowane jest wykonanie łącznika między ulicą Towarnickiego a Piłsudskiego.
Mamy już wykonaną praktycznie dokumentację na połączenie ulicy Towarnickiego z ulicą Piłsudskiego wzdłuż zespołu szkół, czyli 6 liceum. Ta inwestycja jest planowana w roku 2015 do wykonania. Ma za zadanie ułatwić wyjazd z komunikacji podmiejskiej w kierunku dworca autobusowego i w kierunku ulicy Cieplińskiego, Piłsudskiego.
Nowa nakładka przy ulicy Towarnickiego to także krok w kierunku modernizacji dworca podmiejskiego, który w planach mają władze miasta. Nim jednak te inwestycje ruszą, najpierw kostka zostanie przykryta asfaltem. Wymiana według szacunków będzie kosztować około 300 tysięcy złotych. Prace mają być prowadzone tak, by najmniej utrudniać komunikację w tamtym rejonie. 20 milionów złotych tyle otrzyma Podkarpacie na usuwanie skutków powodzi. Pieniądze zostaną przeznaczone m.in. na odbudowę dróg. Pieniądze trafią do 96 samorządów, z czego ponad 1 milion złotych przeznaczone zostanie dla gmin w powiecie krośnieńskim.
Ten wniosek opiewał na łączną kwotę prawie 20 milionów złotych i taka kwota decyzją ministra została przyznana. Pomoc trafi do 96 samorządów z Podkarpacia, do 84 gmin i 12 powiatów. Pieniądze będą przeznaczone na odbudowę, przebudowę, remonty dróg gminnych czy powiatowych, które zostały zniszczone w wyniku intensywnych opadów deszczu w latach 2010-2014.
Samorządy już odbierają promesy. Remonty zniszczonej infrastruktury muszą być wykonane do końca tego roku. Mieszkańcy i turyści mogą z niego korzystać już od kilku tygodni i cieszy się ogromnym zainteresowaniem. W Lesku uroczyście otwarto nowy kompleks sportowy.
Uwaga.
Jest, jest, jest. Scenka została przecięta, olbrzymie brawa.
W skład kompleksu sportowego wchodzą m.in. dwa baseny, jacuzzi, brodzik, zjeżdżalnie, sauny i siłownia.
Jak bardzo był to potrzebny basen w Lesku świadczy choćby fakt, że w przeciągu 2 tygodni, w momencie kiedy już włączyliśmy płatne bilety, okazało się, że zaszczyciło nas swoją obecnością 11 600 osób. To tyle, ile liczy całe miasto i 14 miejscowości wiejskich gminy Lesko.
Lesko, Sanok są takimi swoistymi bramami w Bieszczady. Tędy przyjeżdżają i turyści z Podkarpacia, i także głównie z całego kraju. Będą mogli się tu zatrzymać, będą mogli już tu wykorzystywać ten obiekt do celów rekreacyjnych, sportowych.
Koszt budowy kompleksu sportowego wyniósł ponad 25 milionów złotych. Inwestycja dostała wsparcie w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego na lata 2007-2013. Teraz zapraszamy na krótką relację z festiwalu Zaklęte w drewnie, który po raz piąty odbył się w sanockim skansenie. Podczas festiwalu nie mogło oczywiście zabraknąć jarmarku rękodzieła. Można było kupić rzeźby. Część powstawała na oczach turystów i mieszkańców odwiedzających sanocki skansen. Można było też zaopatrzyć się w drewniane, kuchenne naczynia.
Z drewna olchowego, topolowego, lipowego, wierzbowego. No, z 4-5 godzin trzeba liczyć na taką dużą miskę. Może nie ciężka, tylko taka specyficzna, dokładna. No.
Mam swoje wzory. Robię to, na co akurat w danej chwili mam ochotę zrobić, to robię.
Jest taki teraz w tej chwili renesans i twórców, i poszukiwanie tego stylu, czyli stylu bieszczadzkiego z jednej strony, a z drugiej strony mamy tutaj takich poważnych twórców jak Piotr Woroniec, który w tym roku jest w takiej wzmocnionej obsadzie z kolegą ze Słowacji. Są inni twórcy, którzy nie zawsze pokazują się na tych innych imprezach muzealnych, ale tutaj jest bardzo precyzyjnie pokazane tylko i wyłącznie rzemiosło drzewne. A więc mamy wspaniałych twórców, na przykład z Humnisk czy z innych miejsc, którzy to drobne rękodzieło pokazują. Jesteśmy z tego niezwykle zadowoleni.
W tym roku jest więcej rękodzieła. Bywa też, że są przedmioty użytkowe jak misy, łyżki, widelce, ale głównie rękodzieło, głównie są tutaj rzeźbiarze, którzy wykonują różnymi technikami różne te rzeźby, ale naprawdę wspaniałe. Pilnujemy przez cały czas, żeby tu były prezentowane tylko i wyłącznie wyroby z drewna, no bo taki charakter imprezy. Podczas imprezy również można zobaczyć na żywo, jak się tworzą rzeźby, chociażby to, co prezentuje już trzeci rok z rzędu pan Piotr Woroniec z Uniwersytetu Ludowego z Woli Sękowej.
Było też coś dla amatorów muzyki. Na scenie wystąpili m.in. Chudacy i legendarna grupa KSU.
I na koniec kilka zaproszeń. Zaczynamy od Kermeszu Karpackich Smaków, który odbędzie się 17 sierpnia w niedzielę w Mrzygłodzie.
Będzie wiele atrakcji zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. Wystąpią takie zespoły jak zespół Lawenda z Sanoczka, zespół Pakoszowianie z Pakoszówki, Orkiestra Denta z Pakoszówki. Będą także pokazy zumby. Natomiast jako atrakcja i gwiazda wieczoru będzie zespół Bratanki. Panie z kół gospodyń wiejskich przygotują też wiele różnych smakołyków, które będzie można spróbować. Bardzo serdecznie zapraszam.
Natomiast w piątek w regionie odbędą się uroczystości związane ze Świętem Wojska Polskiego. Na krośnieńskim rynku pojawi się m.in. kompania honorowa Strzelców Podhalańskich. Natomiast wojewódzkie obchody Święta Wojska Polskiego odbywać się będą w tym roku w Jaśle. Potrwają kilka dni i połączone będą z memoriałem kawaleryjskim majora Hubala. W tym serwisie to wszystko. Dziękuję za uwagę. Więcej informacji z regionu na naszej stronie www.tvobiektyw.pl.